Czas płaczu Wielkiej Matki Gwiazdy. Gdzie mój pan, brat i mąż, gdzie światło ducha ludzkości, ręce, co ludziom ogień dały, gdzie palce, które dotykiem sprawiały, że rośliny urodzajne wychylały odważnie zielone główki z ciepłej, ciemnej gleby wielkiej ziemskiej matki. Cóż strasznego z nim się stało, że tam, gdzie godnie stał, znajduje się teraz ciszy zakrwawione ciało. Czuję w sercu lęk, którego wcześniej nie było. Chory czas się z zepsutego jajka wykluwa, czas wojny i strachu. Szwagrze, bracie, zły resecie, ty patałachu, coś ty z miłością mą zrobił. Życieś rozbił, serce przepołowił, nowy, straszny, pandemiczny czas ustanowił. Smutne czasy, potworne, straszne, strach każdej myśli, najsłodsze marzenia kwaśne, czas snownej, dziwnej wojny, nie jest to czas spokojny, nie da się uciec, nie ma oni odkąd ani dokąd, wszędzie czeka człowieka osąd. Od ściany do ściany strach, od morza do morza, od góry do góry i lasu do lasu, od wschodu do zachodu strach i jeszcze raz strach. Strachem dyrygują ci, których dusze jeszcze się nie wykluły z tęczowych, kosmicznych jajek. Nie wierzą oni w miłość i magię, nie czytają bajek. A ci z duszami siedzą cicho, jedzą strach podany im na talerzach bezdusznych. Nic nie mówią, choć wiedzą, że jest to reżim niesłuszny. Płacz i łzy milsze zawistnemu sercu reseta, aniżeli śmiech, kwiaty i miłość prawdziwa. Ludzkość na kawałki reset rozrywa, odrywa. Duszę od ciała, serce od umysłu, widzialne od niewidzialnego, ducha od materii, kobietę od mężczyzny, mężczyznę od kobiety, białego od czarnego, czarnego od białego, biednego od bogatego, bogatego od biednego, Niemca od Polaka, Włocha od Greka, człowieka od człowieka. Na kawałki podzielił reset ludzkość, zainspirował w nas nową złość, zapadły się dusz i serc rozmowy, wielka era ocen i sądów czas nowy, a wielki duch ludzkości słyszy, co tam dzieci porabiają, jak się męczą, torturują i konają, jak ich ześwirusowany reset kala i w wiecznym, bezczasowym więzieniu tak się teraz użala.
W trumnie zamknięty płaczę, nie potańczę już, nie poskaczę. Nic się nie dzieje, nikogo tu nie mam, śmierć dziwna, bo nawet nie konam. Do mlecznej drogi nie wracam, tam do gwiazd, do domu. Opowiedzieć chciałbym, co mam na sercu, ale nie mam komu. Czas stanął w miejscu, nie rusza się nawet gwiezdny pył. Zapłakać chciałbym, a łzy w korytach oczodołów na śmierć zastygły, jak rano dzikie łosie w wielkim sosie mgły. Nawet łzom się nie chce ruszyć, nawet sercu się nie chce wzruszyć. Nadzieja prysła jak bomba we śnie, z którego obudzić się nie da. A jednak czuję, że to, co się dzieje, to nie jest prawda. To nie jest prawda, to nie jest prawda, to nie jest prawda. A jednak czuję, że to, co się dzieje, to nie jest prawda. To nie jest prawda.